Witam. Od pojawienia się filmu o Solinie minęły dwa dni. Dzisiaj mamy sobotę. Premiera filmu była w czwartek wieczorem. Pojawiło się bardzo dużo komentarzy pod filmem. Chciałem się do tych komentarzy odnieść. Chciałem porozmawiać z wami, widzami, z, a przeważnie, znaczy przede wszystkim chciałbym tutaj powiedzieć kilka słów do wszystkich osób, które uczestniczyły w tych komentarzach i napisały cokolwiek do dnia dzisiejszego, bo co będzie jutro, tego nie wiem. Rozmawiałem z Adamem. Znaczy jestem akurat w tym momencie we Włoszech. Pozdrawiam wszystkich komentujących, którzy nie lubią komercji. Na sam początek. Za chwilę się do was odniosę. Dzwoniłem do Adama, tutaj z Włoch. Adam jest w Polsce. My z Madzią jesteśmy, tak jak wspomniałem, we Włoszech, na komercji. Rozmawiałem z Adamem, czy odnosimy się jakoś do tych komentarzy, do was, którzy nas nie lubicie, czy się nie odnosimy. Adam stwierdził, że nie będzie się odnosił, że nie ma, nie ma sensu z wami walczyć, że nie ma sensu e, rozmów e, z ludźmi, którzy i tak nie lubią nas i nie lubią firmy Warmuz Baits. Ja jednak po e, całej dobie przemyśleń postanowiłem, że nagram właśnie ten film i odniosę się do tych komentarzy i do was, ludzi nie lubiących moją osobę i firmy Warmuz Baits. E, Chciałbym się odnieść na samym początku do właśnie, tak jak wspomniałem, do filmu na Solinie. E, Nie wiem, czy ktoś nie potrafi oglądać tego ze zrozumieniem filmu i tego, co my mówimy, i tego, dlaczego po dwóch dniach wracamy do domu. Nikt w filmie ani razu nie powiedział, że wracamy pokonani. I nie wiem, skąd się biorą takie teksty, że my wracamy pokonani. Jedziemy na Solinę, pojechaliśmy na Solinę, co było naszym marzeniem od czterech lub pięciu lat, już nie pamiętam. Spełniliśmy swoje marzenie, bo byliśmy na Solinie, czyli byliśmy na, na wodzie, na której marzyliśmy łowić i łowiliśmy na tej wodzie. Nikt nigdy nie mówił ani nie pisał, że my chcemy, że naszym marzeniem jest złowienie karpia na Solinie. Naszym marzeniem było wędkowanie na Solinie i spróbowanie położenia tam zestawów końcowych karpiowych i spełniły się nasze marzenia. To jest po pierwsze.
Pisanie, że dlaczego tytuł ma spełnione marzenia, po co pisanie i komentowanie tego tytułu? Nikt nie mówił, że naszym marzeniem będzie złowienie konia na Solinie. Znaczy wiadomo, żeby się chciało, ale nie chodziło o spełnione marzenia, że my tam złowimy konia, a nie złowiliśmy, a, a piszemy, że spełniliśmy swoje marzenia. Nie wiem, czy te osoby, które w ogóle komentują nasze filmy, zrozumieją, zrozumieją to, co ja w tym momencie mówię do was. Także nie ogarniam tych komentarzy. To jest odnośnie tytułu moja wypowiedź. Odnośnie Soliny. Chcieliśmy łowić karpie na Solinie, tam gdzie my sobie wymyśliliśmy. Tam gdzie ja sobie wymarzyłem i wymyśliłem i tam gdzie Adam sobie wymarzył i wymyślił. Pojechaliśmy i wędkowaliśmy w tych miejscach, w których my chcieliśmy łowić. Nie chcieliśmy łowić w zatokach yy, mniejszych wyżej Soliny. Nie chcieliśmy tam być. To nie było naszym marzeniem. Naszym marzeniem było być na Solinie w tym miejscu, w którym byliśmy. Czyli na otwartej, dużej wodzie, na wyspie. Zawsze moim marzeniem było, jak popatrzyłem pierwszy raz w życiu na mapę na Google Maps na Solinę, yy, wiedziałem, co to jest wyspa okresowa i zawsze moim marzeniem było to, że jak pojadę na Solinę, to wyspa okresowa będzie odkryta i będzie nad lustrem wody. Udało się, spełniło się moje marzenie, usiadłem na wyspie okresowej z Adamem. Że piszecie, że wróciliśmy pokonani, z podkulonymi ogonami i tak dalej. Ja tego ani razu nie odczułem. Byłem na Solinie, w ogóle mnie ta woda nie przerosła. Oczywiście nic nie złowiłem przez dwa dni, no bo musieliśmy wrócić z Adamem do domu. Taka życiowa sytuacja wynikła, ale nie będę kolejny raz na ten temat rozmawiał. W ogóle nas ta woda nie pokonała. Mógłbym jeździć na Solinę przez pięć lat, jeżeli bym się uparł i bym chciał, to bym tam jeździł. Złowiłbym tam karpia piętnaście, siedemnaście, a może dwadzieścia kilo. Ale czy ja tego chcę? Czy ja prywatnie tego chcę? Nie chcę tego prywatnie. Nie spodobała mi się Solina i mam do tego takie prawo. Znam ładniejsze wody. W, w linku, w opisie tego filmu wklejam wam linki dwóch przepięknych wód. Yy, oczywiście to, to są krótkie trailery, możecie sobie zobaczyć. To jest Lago di Viverone w Italii i to jest Lago di Maggiore także w Italii. Jeżeli ktokolwiek był na tym jeziorze w Italii, na jednym lub drugim i po łowieniu ryb na jednym lub drugim jeziorze w Italii pojedzie na Solinę, to powie, że Solina mu się nie podobała. Ja z Adamem tego doświadczyłem. I ja i Adam byliśmy na Lago di Maggiore, i ja i Adam byliśmy na Lago di Viverone. I po pojechaniu na Solinę, Solina nam się nie spodobała. I ja nie widzę w tym nic dziwnego i nic nadzwyczajnego, żeby pisać takie komentarze, bo my mamy do tego prawo, żeby powiedzieć po prostu, że Solina nam się nie spodobała. A to, że wróciliśmy po dwóch dniach do domu, no to po prostu sytuacja tego wymagała. I może nie nas przerosło to, że byliśmy na Solinie i po dwóch dniach bez brania wróciliśmy do domu, tylko może was to przerosło, co zobaczyliście na filmie i do końca nie, nie widzieliście tego, jak miało to wyglądać przez siedem dni. Jeden fajny komentarz był: a co by się stało, co byście napisali, jak my byśmy na tej Solinie, bo to jest wiadomo zaporówka i tak dalej, jakbyśmy na tej wyspie okresowej trafili na piękne żerowanie karpi i na sytuację, gdzie fajne stado karpi dużych weszłoby nam w zanęcone miejsce po czwartym, po piątym dniu. Co wtedy byście powiedzieli? Co byście napisali? Że o kurde, patrz, byli na wyspie okresowej, łowili w tamtym miejscu, bo doskonale wiecie w którym, bo znacie Solinę dużo, dużo bardziej niż my i tam byśmy połowili piękne karpie. Co byście wtedy powiedzieli? Wiem, myślicie sobie teraz i powiecie za chwilę, że e, e, głupoty gada, bo tam w ogóle mała szansa jest złowienia ryb, bo tam są turyści, tam są statki w ogóle. Ale mi na przykład to nie przeszkadzało. Może wam to przeszkadza. Jeżeli wam to przeszkadza, okej, jedźcie sobie na tą, na jedną zatokę, drugą, trzecią. Tam, gdzie jest piękniej, tam, gdzie jest bardziej dziko i tam, gdzie jest czystsza woda. Myślę cały czas o Solinie. Nie ma problemu. Ja nikomu nie zarzucam. Niech każdy łowi, gdzie lubi. Tylko dlaczego ktoś mi mówi, gdzie ja mam pojechać łowić? Ja będę łowić tam też, gdzie ja lubię i tam, gdzie ja chcę i tam, gdzie sobie wymarzyłem. Nie, nie potrafię zrozumieć tych komentarzy waszych. Taka jest Polska zawisła, zawistna, przepraszam. E, takie karpiarstwo jest, mam nadzieję, że w małym procencie, ale chore, że cały czas liczy się, żeby, żeby komuś dowalić, albo żeby, żeby komuś pokazać, kto co złowił, a, a, a że ja złowiłem więcej, a ten złowił mniej, a ty jesteś B, a ja jestem och, ach. Dlaczego to jest pasja, to jest karpiarstwo, to jest hobby? Dlaczego wśród was jest tyle nienawiści i tyle chęci do walenia komuś, jeżeli ktoś pojechał na wymarzoną przy, przez siebie wodę od kilku lat i po dwóch dniach musiał wrócić do domu? Skąd bierze się tyle nienawiści? Ja tego nie potrafię zrozumieć.
Siedzę sobie teraz na Salasko Lake z Madzią. Jeżdżę sobie z żoną na ryby. Czuję się świetnie. Pomimo tego, że wy twierdzicie, że to jest kałuża, wanna z rybami, ja tu przyjeżdżam, bo mi się tu podoba. I wiecie co? Od wczoraj na osiem wędek nie mieliśmy ani brania, ani pika. Taka to jest wanna z karpiami. Ja łowię na cztery wędki, Madzia łowi na cztery wędki, bo tego wymaga, pozwala regulamin tego łowiska. I od wczoraj nie złowiliśmy tutaj ryby. A czujemy się tutaj bardzo świetnie. Jeszcze raz powtarzam, będę łowić karpie tam, gdzie mi się podoba, tam, gdzie lubię być. To jest moje hobby. Ja się z tego cieszę. Jeszcze raz powtórzę, że ja nie muszę nikomu nic udowadniać. I pisanie komentarzy, <laughs> że nie wiem, a to ci to B, ci to takie, tam pojechali kulki pokazać i, pojecha- i wrócili bez brania, bez pika przez dwa dni. Czytałem sobie przed chwilą te wszystkie komentarze do dnia dzisiejszego i po prostu nie wiem, jak to określić, ale ktoś ma mocne ciśnienie, żeby takie rzeczy pisać, albo ma bardzo duży interes w tym, żeby coś takiego pisać. Ja zapraszam naprawdę te osoby na targi, na Rybomanię do Poznania, bo tam będziemy, tak jak Adam powiedział na, w końcu filmu na Solinie. Zapraszam was, przedstawcie się z imienia i nazwiska, pokażcie swoją twarz, usiądziemy, wypijemy kawę, porozmawiamy. Ale wy jesteście mądrzy pisać takie rzeczy, takie komentarze na YouTubie, w komentarzach pod filmem. Bo nie wiem, czy to jest leczenie kompleksów, że ktoś takie, takie coś napisze, bo widziałem tam chyba dwa, yy, dwa komentarze, wiem, kto ma ten profil założony na YouTubie. Wiem, że dana osoba łowi karpie na Solinie. Oglądałem filmy tego karpiarza łowiącego na Solinie. Ale mi na przykład te filmy się nie podobają. Już nie mówię o filmach, o, o, o tym, że czy ten film jest ładny, czy brzydki, czy do, lepiej zmontowany, czy gorzej. Nie o tym myślę, tylko myślę o tym, czy mi się tej osoby, te, powiedzmy, karpiowanie na Solinie podoba. Mi się nie podoba. I dlatego tam nie pojadę w to miejsce na Solinę. Wolę sobie pojechać właśnie na Maggiore do Włoch, gdzie mam... No nie będę mówił, bo po prostu tej osobie nie wytłumaczę, jaka jest różnica między Maggiore a, a Soliną, jaka jest różnica między Viverone a Soliną. Po prostu ta osoba musi być tu i tu i tam i sobie sama tego doświadczyć. Jeszcze raz powtarzam, będę łowił tam, gdzie ja chcę, tam, gdzie mi się podoba i tam, gdzie czuję się dobrze i nie będę nikomu nic udowadniał. I ja z Adamem nie pojechałem na Solinę, żeby udowodnić, nie wiem, jakiejś części karpiarzy w Polsce, że my tam pojedziemy i my tam złowimy ryby. Tylko my tam pojechaliśmy, bo po prostu chcieliśmy tam być. I to jest od cała filozofia, taka pstryk w jednym zdaniu powiedziane. A komentarzy, że nie wiem, może komuś ktoś się cieszy tym faktem, że my gdzieś byliśmy na rybach i nic nie złowiliśmy. Jeżeli komuś to sprawia radość, Niech żyje w tej świadomości, że napisał taki komentarz, że się cieszy z tej, z tego komentarza i, po, i że pochwalił się tym komentarzem swoim znajomym. Chwała mu za to. Jeżeli ktoś ma taki cel, no to niech sobie żyje w tym swoim światku i niech się z tego powodu cieszy. Kilka zdań na koniec jeszcze o, tej, o tym polskim karpiarstwie. Kiedyś już to mówiłem, ale powiem jeszcze raz. Marzy mi się, żeby, żeby ci ludzie się zmienili, którzy tak mocno cisną takie tematy i takie rzeczy. Cieszcie się z swojego hobby, bawcie się tym wędkarstwem, jedźcie na ryby tam, gdzie wam się podoba. I po co takie głupie teksty, głupie komentarze, że nie wiem, tymi komentarzami, komentarzami udowadnianie, kto jest lepszy, kto jest gorszy, kto umie łowić ryby, kto nie umie łowić ryby. Bo ty łowisz na kom-, bo ja łowię na komercji i, i nie wiem, że wrzucam tony, ktoś tam napisał, że wrzucam dziesiątki kilogramów kulek, peletów i innych rzeczy, gdzie a propos peletów w ogóle nie używam w swoim karpiowaniu. Także jak ktoś chce pisać do mnie jakiś komentarz, to niech się pierw zapozna, na co łowię, ile wrzucam towaru do wody i jakie mam efe-, efekty i wyniki. Bo t-, <laughs> na przykład no, od wczoraj, tak jak powiedziałem, nie mamy, siedzimy, nie mieliśmy ani, ani brania, ani pika. I myślicie, że ja dzisiaj zanęciłem? Ani jeden z pomp do wody nie poleciał. To ot taki przykład dla tej osoby, która pisze takie komentarze. To tyle. No mi się wydaje, że już więcej nie ma sensu gadać. Zmieńcie się, ludzie, ci, którzy walczycie ze mną i z Adamem, którzy nas nie lubicie, którzy macie i czerpiecie z tego przyjemność. Adam stwierdził, że nie będzie kom- komentował tego wszystkiego, bo nie ma sensu z wami rozmawiać. Nie wiem, czy miał rację, czy nie, ale ja chciałem się bardziej odnieść może nie do was, moich <laughs> ludzi, którzy mnie nie lubią, tylko do wszystkich, do całego, powiedzmy, do całej naszej publiczności, bo mamy prawie dwadzieścia tysięcy subskrypcji na kanale. Chciałbym właśnie, chciałem to, to, co powiedziałem w tym filmie, chciałbym odnieść się i chciałbym, żeby w, posłuchali mnie wszyscy nasi odbiorcy, jakie mam myśli na ten temat i co myślę o tych osobach, którzy tak mocno nas nie lubią, że mają wielki ścisk dupy, bo tak to można nazwać, że oni złowią karpia trzynaście kilo na wodzie P Z W i się tym karpiem cieszą i mają ścisk dupy, jak ja złowię, nie wiem, dziewiętnastkę na komercji. Albo osoby, które myślą sobie, że kulka na komercji lepiej działa, jest bardziej skuteczna niż na wodzie P Z W. Osoby, które tak myślą, które piszą takie rzeczy w komentarzach, w ogóle nie mam Nie mam w ogóle ochoty rozmawiać z takimi ludźmi, którzy takie komentarze piszą. Że Donald dzia- da, działa na, na, na komercji, a na wodzie P Z W nie działa. Puknijcie się w głowę, ludzie, i pomyślcie, co w ogóle piszecie. To tyle chyba z mojej strony. Nie będę komentował tego, co się działo na P C M w tym roku, bo tam nie byłem. Z tego tylko, co czytałem na Facebooku, no bardzo przykro i śmiać się chce z tego, jakie są, jakie są w ogóle komentarze, jakie są posty na Facebooku i jak Polska karpiowa jest podzielona i że takie rzeczy się w ogóle dzieją. Z jednej strony cieszę się, mam wystawioną polską flagę tutaj na samochodzie i się szczycę tym, że jestem we Włoszech na rybach, gdzie jest bardzo dużo karpiarzy z różnych stron Europy. Są Szwajcarzy, jest ekipa z Bośni i Hercegowiny, są wiadomo Włosi, przyjeżdżają tu Francuzi, Anglicy. Nie będę tu wymieniał jeszcze innych krajów, Czesi. I cieszę się, że mam polską flagę wywieszoną i że jestem Polakiem. Ale z drugiej strony, jak sobie pomyślę, co ci ludzie, jak sobie przetłumaczą niektóre komentarze i co się w Polsce wyrabia, jak pol-, polska, polskie karpiarstwo jest podzielone, to aż wstyd, że się jest z Polski. Tak można to nazwać. No wiadomo, no polityki nie będę w to mieszał, bo nie, <laughs> bo nie, stop. E, to tyle. Także pozdrawiam wszystkich nielubiących mojej osoby i firmy Warmuz Baits z życzeniami na koniec, aby się zmieniły i aby, jeszcze raz powtórzę, zaczęły czerpać przyjemność i pasję w, ze swojego hobby, a nie na komentowaniu, głupim komentowaniu czyjejś przygody, nieudanej przygody na Solinę. A w spełnionych marzeniach, jeszcze raz to powtórzę, na pewno spełnionych marzeniach, bo zarzuceniu wędki, przysłowiowe zarzuceniu wędki na Solinie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia.